Cześć, siemanko, z tej strony ja Wojtek, a w dzisiejszym materiale zrecenzuję sobie polybag z LEGO Marvel Super Heroes z Hawkeye'em. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Mam tutaj logo LEGO, logo Marvel Super Heroes od sześciu do dwunastu lat, numer katalogowy to trzy zero jeden sześć pięć. Tak się nasz polybag prezentuje z przodu. Mam tutaj oczywiście naszego Hawkeye'a, logo Avengers i w sumie tyle. Z tyłu tak się prezentuje. Mamy jeszcze tutaj logo LEGO, LEGO Club i logo Marvela i w sumie jakieś różne zbędne informacje. Dobrze, a więc ja już bez zbędnego gadania zabieram się za, o-, za opening tego polybaga. I w środku znajdują się klocki oczywiście. I naj-, jeszcze przed speedbuildem zajmiemy się instrukcją. Jest to taki malutka karteczka A pięć z dziesięcioma etapami budowy. Mam tutaj jeszcze, yy, reklamę innych zestawów z Super Heroes i jeszcze z X-Mena. Miałem ten zestaw, bardzo fajny. Szkoda tylko, że zniszczony. A więc dobrze, a więc ja już bez zbędnego gadania zapraszam Was na speed build. Dobrze, a więc tak się prezentuje polybag po złożeniu, a więc zacznijmy go w końcu omawiać i nasze omo-, omawianie zaczniemy od minifigurki, jaką jest Hawkeye. Tak się on prezentuje z przodu. Ma naprawdę bardzo ładny torsik, y, fajnie, że ma nadruki na nóżkach, ma w ręce, czy ma bardzo ładny łuk, który się tak prezentuje. Teraz wam pokażę, jak się prezentuje z tyłu. Tak się prezentuje z tyłu. E, widzimy jego strzały. E, teraz wam pokażę jego dwie, e, minki, ponieważ ma dwie. E, jedna jest taka, mm, z okularami, taka pewna siebie, a druga jest taka bez okularów, taka zezłoszczona. Dobrze, a więc przejdźmy do tej konstrukcji, która jest bardzo mała. Yy, Naprawdę składa się chyba tylko z czternastu klocków, więc jest naprawdę malutka. Znajduje się tutaj krótkofalówka, kajdanki, lornetka i gaśnica. No i w sumie tyle z ciekawych rzeczy, które się tutaj znajdują. No naprawdę malutka rzecz i w sumie w sumie do niczego tak naprawdę nieprzydatna. No i w sumie chyba tyle mogę powiedzieć o tej, o tym wyposażeniu. Dobrze, a więc podsumowując, zestaw y, polybag bardzo mi się podoba. No oprócz tego, że ta, to wyposażenie mogło być trochę lepsze i trochę y, więcej klocków mogli tutaj dać i zrobić to trochę lepsze. No ale nie ma co narzekać, minifigurka Hawkeye'a robi naprawdę bardzo dużą robotę i naprawdę opłacało się kupić ten polybag dla tej właśnie minifigurki. No i też trzeba wspomnieć, że jest to polybag z dwa tysiące dwunastego roku, więc już jest naprawdę bardzo archiwalny. Więc za cenę trzydziestu złotych na Allegro chyba się opłacało, mi się wydaje. Dobrze, a więc to już koniec tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. No i co? No i łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się na razie, do następnych filmów. No i pa!